Witam wszystkich kryptoentuzjastów po raz 360. Tygodniowy przegląd kryptowalut z giełdą zondacrypto. Jak zwykle w poniedziałek. Dzisiaj jest 1 grudnia 2025 roku. Ostatni miesiąc tego roku. Czas zacząć. No i oczywiście no już tradycyjnie będziemy sobie w takim bądź razie, jak to zazwyczaj bywa, w poniedziałkowy poranek, czy też wieczór, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, będziemy sobie przeglądać nasze scenariusze rynkowe. Utworzymy pewnie parę nowych, zobaczymy, w jakim miejscu znajdują się obecnie rynki kryptowalut. No i oczywiście, co może się wydarzyć w ciągu następnego miesiąca i jaka jest generalnie, jaki jest sentyment na rynku, jaki jest generalnie flow rynkowy. Warto od razu, to przypomnę, warto pamiętać, że mamy ostatni miesiąc roku 2025, co oznacza, że będziemy mieli tak zwany end of the year flows, tak? Czyli będziemy mieli zachowania różnego rodzaju rynkowych uczestników związane z na przykład optymalizacją podatkową. Dlatego też pewne ruchy, które pewnie zauważycie wcześniej czy później, albo też inni wam po prostu powiedzą na socjalach i tak dalej, czy na grupach dyskusyjnych, czy na innych Discordach, na temat tego, że coś się tam na jakimś rynku dzieje, nie zawsze będzie związane z tym, że jest jakiś wielki news, który akurat na rynek wskoczył i dlatego też, nie wiem, coś tam spadło, coś tam wzrosło, prawda? Jak to zazwyczaj bywa i dlatego to jest przyczyna danego wydarzenia. To stoi za takim wydarzeniem. Mogą być ruchy rynkowe, których jedynym celem będzie przede wszystkim restrukturyzacja portfolio <clears throat> przez dużych graczy kryptowalutowego, ale nie tylko kryptowalutowego. Będą oczywiście ruchy związane z optymalizacją podatkową, pewne pozycje będą zamykane, inne będą otwierane i tak dalej, i tak dalej. Na pewno już coś o tym słyszeliście wcześniej od rozmaitych osób, powiedzmy od rozmaitych ekspertów, czy to w wywiadach, czy to w jakichś artykułach, więc na pewno rozumiecie przynajmniej intuicyjnie, co być może na rynkach kryptowalut i jak zresztą co roku będzie można po prostu zaobserwować. Więc no po prostu grudzień to jest taki szczególny miesiąc, a to rajd Świętego Mikołaja, na który wszyscy czekają, potem powiedzmy rebalansowanie portfolio, optymalizacja podatkowa, potem jeszcze mamy efekt stycznia na samym początku nowego roku, no i tak generalnie ta końcówka tego roku tak wypada po prostu w takie tego rodzaju no, dosyć specyficzne po prostu wydarzenia, czy też zachowania rynkowe. To jest właśnie typowe dla tego rodzaju czasu po prostu w naszym kalendarzu. No i to nie jest oczywiście tylko i wyłącznie z powodu tego, że jesteśmy na rynku kryptowalut. To jest typowe dla wszystkich rynków praktycznie finansowych. Tak więc od razu tutaj uczulam na tego rodzaju, powiedzmy, zachowania, tego rodzaju sprawy, które no, będą dla nas również istotne. Natomiast no, w naszym oczywiście tygodniowym przeglądzie kryptowalut skupimy się głównie na technicznej sytuacji rynków. Najpierw skupimy się na tym, jak tam z obrotami na giełdzie zondacrypto, żeby sprawdzić, czy coś tutaj nam się zmieniło, czy jest jakaś tendencja, która by nam mogła troszeczkę tutaj rozszerzyć nasze pole widzenia. Przede wszystkim widzimy, że całkowity wolumen w ciągu 24 godzin sięgnął 19,5 miliona złotych, a jest to wzrost o 76%, z czego najbardziej rośnie token ZND do euro o 35%, potem Quant do USDC o 32% i Terra Luna o 7,77 do USDC. Tyle wzrosła. Co spadło? Lisk do złotówki o 25%, Zcash, o tym sobie pogadamy, do euro o 24% i Legia Warszawa Fan Token spadł do złotówki o 23%. Jak wygląda sprawa z obrotami na poszczególnym rynku? Na miejscu pierwszym mamy ZND Token, zobaczcie, 4,64 miliony 682 tysiące z hakiem, tak, przy cenie 25 groszy. Bitcoin, no dobija tutaj nam do 2 milionów, myślę, że dobije. No już prawie mamy tutaj 2 miliony złotych obrotu. Ether 1 604 tysiące z hakiem. USD Coin przy cenie 3,66, 666. A mamy 1 485 tysięcy złotych obrotu. I zobaczcie, XRP już jest o połowę mniejszy obrót, 702 tysiące, Cardano 545, Zcash 393 tysiące dobija się do 400 tysięcy złotych obrotu. Zobaczcie, jakie ma spadki. A 21% w dół do złotówki, 1322 zł przy takim niskim obrocie. Bardzo ciekawa sprawa. Solana 215 tysięcy, Dash 134, Dogecoin 127, Litecoin 102 i ledwo, ledwo dobija nam się do tej powiedzmy ligi powyżej 100 tysięcy złotych Lisk z obrotem 91 tysięcy złotych. Tak więc jak widzicie, na samym początku naszej stawki jest zachowany tradycyjny układ rynków, które mają największy obrót na giełdzie zondacrypto, czyli mamy ZND Token, Bitcoin, Ether, później oczywiście USD Coin, no i teraz w zależności od tego, <laughs> na co jest aktualnie <clears throat> FOMO i moda, mamy XRP, Cardano, Zcash i Solana. Nie zmieniło się specjalnie tutaj dużo, nic, zmienił się tylko po prostu układ i kolejność, tak więc można powiedzieć, że sytuacja znana nam od miesięcy. Natomiast ciekawa sprawa jest właśnie z niektórymi kryptowalutami pod względem ich wzrostów bądź też spadków, dlatego też bez zbędnej zwłoki zaglądnijmy sobie na rynki kryptowalut, zobaczmy, co tam wydarzyło się w ciągu ostatniego tygodnia, no i jakie są scenariusze na nadchodzący tydzień.
Pierwszym rynkiem, którym się zajmiemy, będzie oczywiście Bitcoin. Bitcoin do złotówki, interwał dzienny, świece tradycyjnie japońskie. Ja już zaznaczyłem na tym wykresie tutaj ten szczyt, jeżeli chodzi o wzrosty korekcyjne, aż do właśnie 344 499 zł i 99 groszy, po którym nastąpiły właśnie spadki. Dzisiaj mamy świeczkę spadkową. Pamiętajcie, że są godziny poranne, więc do zamknięcia tej świeczki jeszcze naprawdę zostało bardzo dużo czasu. Zobaczymy, jak ona się generalnie zamknie nam. Natomiast co warto tutaj od razu sobie, że tak powiem, wyjaśnić i policzyć, to jest oczywiście sytuacja związana z wyjściem korekcyjnym w górę tym. Od dołka na 300 tysięcy do szczytu tutaj jest 14,83%. Kolejna korekta to jest ta 7,35, no to może jeszcze jedna w tym swingu, myślę, że ta będzie też dosyć duża, 9,52, czyli jak widzicie od tego swingu tutaj, od szczytu, który mieliśmy zrobiony, tak, 452 tysiące, ok, to jest opór, do dołka na 300 tysięcy, no to sobie go możemy już zaznaczyć takim zwyczajnymi kreseczkami, ok, tylko jeszcze na zielono i będzie wszystko wiadome. Mamy największą korektę wzrostową, 14,83%, prawie 15%, całkiem nieźle, jeżeli chodzi o wzrosty. Jest to największa korekta wzrostowa, więc możemy powiedzieć, że mamy overbalance co najmniej ceny. Bardzo blisko jesteśmy też czasu, ale co najmniej ceny mamy już overbalance, tak? Czyli mam największą korektę. Może to oznaczać, że ten ruch wzrostowy od dołka z 21 listopada do tego lokalnego tutaj szczytu nie jest już częścią tych spadków, tak? Czyli mamy tutaj formowanie się najprawdopodobniej jakiegoś ruchu wzrostowego, ze względu właśnie na to, że rynek wykonał największą do tej pory korektę w czasie ostatniego swingu spadkowego, czy też ostatniej fali spadkowej. Jeżeli spojrzymy na RSI od razu, no to możemy tutaj ewidentnie stwierdzić, że było bardzo silne odbicie z poziomów ekstremalnie wyprzedanego rynku. Doszliśmy aż do poziomu 403 punktów, natomiast teraz, jak widzicie, znowu momentum spadkowe przeważa. Zresztą cały czas ten rynek jest poniżej poziomu 50 punktów, więc sentyment jest negatywny. Po prostu sprzedający, czyli niedźwiedzie, czyli podaż, mają kontrolę nad momentum, nad dynamiką tutaj, powiedzmy, ruchów wzrostowych i spadkowych, jakie mają miejsce na rynku Bitcoina do złotówki. Potrzebne jest kolejne zaawansowanie strony popytowej, żeby co najmniej uderzyć w poziom 50 punktów na RSI, ten poziom neutralny, co jednocześnie oznacza, że będzie to możliwe wtedy, gdy inny poziom techniczny, dla przykładu ten, będzie uderzony, to jest 365 490 dołki z początków listopada 2025 roku. Jeżeli natomiast ten poziom nie zostanie uderzony, tak, to on jest teraz już oczywiście oporem, jeżeli ten poziom nie zostaje uderzony, no to w tym momencie mamy cały czas, zobaczcie, tutaj możliwość pogłębiania dołków, ze względu na to, że negatywny sentyment po prostu promuje w tym momencie sprzedających, czy też niedźwiedzie, prawda? Więc jak na razie bardzo fajne odbicie wzrostowe, największe w całym tym swingu spadkowym, ale nie ma specjalnie tutaj jeszcze zaangażowania właśnie w kierunku jeszcze wyższych poziomów cenowych, tak? Nadal ten momentum jest prospadkowe, poza tym tutaj te spadki są dosyć silne. Tutaj zdaje się, że już co najmniej ten dołek jest na połowie tego lokalnego tutaj wybicia, czy też pullbacku, więc też dosyć dużo zostało już zniesione. No i być albo nie być dla kontynuacji tego ruchu wzrostowego, prawda? Tak więc niech byki tutaj się ogarną, jeżeli chcą jakichś wzrostów, bo jak na razie no, nie wygląda to specjalnie dobrze, mimo tego, że zrobiliśmy dosyć dużą i mówiąc szczegółowiej, największą korektę wzrostową w całym tym cyklu spadkowym. ZND, no już mam blisko, to dwa słowa również o tokenie ZND. Mamy tutaj wzrosty związane z ostatnim wybiciem, czyli mamy ten klasyczny schemat, jaki obserwujemy na ZND, to znaczy zejście do nowego dołka jakiegoś, tak, takie dosyć książkowe, schodkowe takie, prawda? Czyli lekka konsolidacja, urwanie w dół, lekka konsolidacja, urwanie w dół, lekka konsolidacja, urwanie w dół. I tutaj dopiero się nam zwiększa zmienność. To ewidentnie na tym wykresie widać 17,50, tak? Czyli tutaj mamy 17,5 grosza za jeden token ZND, nowy dołek, w ogóle nowy dołek historyczny, cenowy dla tokena ZND. Bardzo silne odbicie wzrostowe. Tutaj szczyt był na 34 grosze. No jakby nie patrzył, 50% w górę zdołał ten rynek zrobić. To jest interwał dzienny, pamiętajcie. Natomiast tutaj już nam się szykuje co? Czy my to znamy skądś? Znamy to bardzo dobrze z poprzednich tego rodzaju zachowań tego tokena, tak? Czyli jak widzicie, tego rodzaju zachowanie tokena mówi nam o tym, że rynek każdą okazję, jeżeli jest, wzrostową traktuję do tego, żeby sprzedać po lepszej cenie i tyle. I zepchnąć cenę jeszcze niżej, tak? Wybicie, sprzedać po lepszej cenie, zepchnąć niżej. Wybicie, sprzedać po lepszej cenie, zepchnąć niżej, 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 tak? Konsolidacja, zejście i po schodkach. Konsolidacja, zejście, konsolidacja, zejście. Wypchnąć do góry, sprzedać niżej, sprzedać wyżej i znowu są spadki, prawda? Dopóki ten paradygmat nie zostanie w jakiś sposób zmieniony przez uczestników rynku, czyli nie będzie silnego ruchu wzrostowego, na przykład tutaj mieliśmy tego rodzaju zachowanie, kiedy był ruch wzrostowy w formie trendu, mimo tego, że na przykład o tu nam się pojawił znowu wypchanie do góry i sprzedaż, ale rynek był na tyle silny, że przetrzymał, oczywiście była konsolidacja, trzeba było się wymieszać, wytasować i znowu wyjście do góry. Wzrostowe. No niestety w chwili obecnej nie ma już tego zachowania na rynku ZND, przynajmniej nie jest obserwowalne. Pytanie, czy wróci? Być może wróci. To zobaczymy w przyszłości. Natomiast wiemy, że mamy nowy dołek all time low, tak? Czyli mamy 17,50, 17 groszy za token ZND, próba odbicia wzrostowego. No i dzisiaj wiadomo, świeczka jest dzienna. Jeszcze się tutaj rynek nam, jeszcze nam się ta świeczka nie zamknęła, jeszcze rynek nie powiedział ostatniego słowa, ale wygląda na to, że już jesteśmy przy 25 groszach. Być może ta świeczka na koniec dnia będzie zielona, wtedy będzie to bardzo ciekawa sytuacja, wtedy będzie naprawdę ciekawa sytuacja. Natomiast jeżeli nie, no to mamy tutaj ten schemat, powiedzmy, zachowania się właśnie tokena ZND już widoczny na rynku wcześniej. No i niestety, ale nie wygląda na to, żeby zapowiadały się, jeżeli ten schemat zostanie utrzymany, żeby zapowiadały się jakieś wzrosty na tokenie. Chociaż, jak widzicie, osiągnęliśmy historyczny dołek, więc jakby nie patrzeć, cena historycznie, najniższa w historii do tej pory oczywiście, na takie zakupy w tym momencie, no wydaje się to być z punktu widzenia czysto technicznego sytuacja intrygująca co najmniej, prawda? Ether, jeżeli chodzi o złotówkę, znowu mamy tą sytuację bardzo podobną do Bitcoina, bo tutaj również te ostatnie wzrosty na Etherze były dosyć imponujące. To było ponad 20%, tak, 20,37. Jeżeli znowu sobie tutaj naszą korektę poobserwujemy, tą wzrostową korektę w czasie ruchu spadkowego, no to widzimy, że tutaj była bardzo fajna, ale to taka praktycznie trzydniowa, tak więc cenowo to może i wyszło 20, chociaż nie, 20% to też nie jest tak dużo, ale jeżeli potraktujemy ten tutaj poziom jako poziom odniesienia, no to mamy 20% korekty, 19%, tu mamy 23%. No, mogłoby się nawet na pierwszy rzut oka wydawać, że dosyć podobne są te korekty. Ta ostatnia nam się tylko tutaj gdzieś wybiła 3,70% wyżej, więc już wiemy, że jest to korekta <clears throat> największa, jeżeli chodzi o zakres cenowy. Ok, no to w takim bądź razie dlaczego tutaj sytuacja nie rozwija się jeszcze bardziej pomyślnie dla strony popytowej? Dlaczego tutaj jeszcze nie jest kontynuowany ten impuls? Bardzo ładna świeczka kończąca te spadki, długi dolny cień i w ciągu następnych paru dni bardzo ładne wyjście tutaj górą. Zaznaczymy sobie do jakiego poziomu? Do tego poziomu tu. 11 489 to jest dokładnie ten poziom. Czyli zaznaczymy go sobie jako poziom oporu technicznego. Natomiast jak widzicie po lewej stronie zarówno te dołki tutaj na 11 180 zostały naruszone, natomiast nie doszliśmy w ogóle do poziomu, który jest szczególnie istotny tutaj dla Etheru, czyli mamy tutaj tak naprawdę serię takich poziomów bardzo blisko siebie zlokalizowanych, które nam oddzielają właśnie rynek spadkowy, rynek niedźwiedzia od ewentualnego rynku byka, który mógłby się tutaj na nim pojawić. To jest oczywiście ta przestrzeń tutaj tej strefy podaży między 13 398 a 13 702. Prawda? Więc mimo tego, że mamy zrobione bardzo ładną korektę, ponad 23%, no nadal jesteśmy bardzo nisko, jeżeli chodzi o taką możliwość dopięcia tutaj, dobicia do tej strefy podaży. No i dzisiaj, jak widzicie, no akurat w tym momencie praktycznie penetrujemy tutaj dolne poziomy, jeśli chodzi o range, już jesteśmy w okolicach 10 449 złotych, więc nie ma jeszcze specjalnie żadnych takich większych, że tak powiem, wskaźników, które nam ewentualnie by mogły coś lepszego dla byków tutaj zaproponować, coś bardziej optymistycznego. Na RSI widać, że wyszliśmy z ekstremalnie wyprzedanego rynku i podobnie jak w przypadku Bitcoina 42 punkty, no i zawracamy z powrotem, prawda? Zawracamy tutaj niżej. Zdaje się, że ostatnio nawet miałem doczepioną tutaj tą linię trendu, no i nadal jesteśmy pod nią, tak, jeżeli chodzi o RSI, więc nie ma co. Tutaj zdaje się można było jeszcze to maksymalne RSI nawet przedłużyć, prawda? Więc póki co, no ewidentna dominacja strony podażowej, szczególnie po wybiciu poziomu 50 punktów na RSI. Więc Ether nadal pod presją. Co mamy na XRP?
XRP do złotówki również nie wygląda specjalnie wzrostowo. Po sytuacji tutaj z tym wielkim pinbarem, może go sobie usuniemy z naszego wykresu. Cały czas oczywiście były te poziomy, próby zrobienia pullbacku. Tu mieliśmy dołek na 6,70, szczyt mieliśmy na 8,49, więc całkiem ładne odbicie, ale to jest dokładnie, zobaczcie, ta sama historia co na Bitcoinie i na Etherze. Był pullback zrobiony, mieliśmy później albo konsolidację, albo realizację tych krótkoterminowych zysków, no i dzisiaj znowu solidarnie z pozostałymi rynkami, również RSI możemy sobie dołożyć, solidarnie z pozostałymi rynkami mamy spadki po prostu jeszcze. Ok, interwał dzienny, więc świeca się jeszcze nie zamknęła. Dobiliśmy praktycznie do poziomu 50 punktów, ale nawet jeżeli sobie tutaj rozszerzymy nasz widok, zobaczcie, że cały czas jesteśmy praktycznie no poniżej poziomu 50 punktów, poniżej tego poziomu neutralnego. No były próby tutaj wyjścia, ale no niestety no, 52 punktów ewentualnie gdzieś tam wzrosły, no i cały czas ten momentum jednak strony podażowej spychające, spychające, no coraz to nowsze dołki są robione, szczyty są coraz to niższe. Nie ma tutaj żadnych oznak mówiących o tym, że ewentualnie gdzieś tam technicznych przynajmniej, że XRP będzie w stanie gdzieś tutaj zareagować prowzrostowo. Oczywiście 6,70 jako dołek z 21 listopada do obserwacji. Naruszenie tego dołka otwiera drogę do kolejnych, do pogłębienia tak naprawdę tych spadków. No i Zcash. Zcash z nieba do piekła praktycznie można powiedzieć w ostatnim czasie. Mieliśmy tutaj oczywiście no, bardzo, bardzo silne wzrosty, tak, do 1800, przepraszam, do 2800 złotych dochodziły. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o główny poziom, który nas z technicznego punktu widzenia interesuje, wielokrotnie na ten poziom już wskazywałem, 1117 złotych, jeżeli chodzi o Zcash do złotówki, więc gruba linia zielona, grube wsparcie, solidne wsparcie, przynajmniej takim się wydaje być, bo już raz było bardzo ładnie wytestowane, naruszone, wytestowane i silne wzrosty po nim się również pojawiły, więc spełniło swoje zadanie. Rynek te wsparcie widzi, rynek te wsparcie rozpoznaje, reaguje na nie. Tutaj troszeczkę takie niedociągnięte te spadki.
A szkoda, mieliśmy tutaj możliwość bardzo fajnego kolejnego retestu poziomu wsparcia, no ale 1175, praktycznie tam 50 zł wyżej się te spadki zakończyły. No i dzisiaj zobaczcie, tutaj mamy serię czerwonych świec. Nie widzieliśmy serii czerwonych świec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu z rzędu czerwonych świec nie widzieliśmy od łohoho albo i dłużej. I wygląda na to, że niestety, ale no, byki są w odwrocie w chwili obecnej, a wręcz przeciwnie, w natarciu są niedźwiedzie. Mamy tu jeszcze przestrzeń do spadków na RSI. W chwili obecnej 37 punktów. Mamy przestrzeń do spadków co najmniej do poziomu wsparcia, o którym już Was informowałem i sygnalizowałem ten ważny poziom wsparcia. No i wszystko wskazuje na to, że ten poziom zostanie przetestowany, jak tak dalej pójdzie przy takim natężeniu momentum i przy takiej postawie strony popytowej. Więc póki co jak najbardziej niedźwiedzie górą, spychają cenę niżej. Ostatnio bardzo ładnie się ta cena odbiła od tego poziomu, kiedy tam dotarła, prawda? To jest 1175 i mieliśmy nawet próbę gdzieś tam, powiedzmy, atakowania tych szczytów. Zobaczymy, jak teraz zareaguje strona popytowa, jeżeli cena dojdzie do poziomu wsparcia. Czy będzie obrona, czy też rzucą ręcznik na ring. Solana. Solana przy dołku, jak widzicie, się znajduje w chwili obecnej. Oddalmy trochę widok, żeby nabrać perspektywy. No i ten dołek, jak widzicie, znajduje się przy dołku 22 czerwca, ten nasz obecny dołek, czyli tutaj mamy na pewno bardzo ciekawy poziom. On już raz był ewidentnie tutaj penetrowany i się przysłużył wszystkim, bo było jednak to odbicie wzrostowe, ale to odbicie jest za małe, żeby cokolwiek tutaj jeszcze więcej można było na Solanie ugrać przy takim, powiedzmy, natężeniu presji ze strony sprzedających. Roczny dołek mniej więcej w okolicach 376 zł, obecnie 472, no troszeczkę mniej niż 100 zł od rocznego dołka jesteśmy. No i tutaj widać po raz kolejny serię niższych dołków, serię niższych szczytów. Tu by można było nawet jakiś kanał, podejrzewam, zrobić, albo też jakąś linię trendu. Natomiast ostatnio to robiliśmy, dzisiaj sobie to na razie odpuścimy. Chodzi nam raczej, pozwólcie, że jeszcze troszeczkę przybliżę, chodzi nam raczej o zaakcentowanie tego, że miały byki problem ze sforsowaniem tutaj tego poziomu, 527 zł, bardzo silny poziom krótkoterminowy, nie służący ewidentnie stronie popytowej, który będzie musiał zostać naruszony, jeżeli mamy cokolwiek tutaj mówić o jakimś większym odbiciu, a przy takim momentum, jak widzicie, ten momentum nawet nie doszło do poziomu 50 punktów, 43 tylko, teraz zawraca. Po raz kolejny mamy, że tak powiem, symbiozę tych wszystkich rynków kryptowalut. Mamy oczywiście spadki na Solanie, na ZEC, na XRP, na Etherze, na Bitcoinie, na ZND, <coughs> przepraszam, na wszystkich tych rynkach, które dzisiaj omawialiśmy. Ten fraktal, korekta wzrostowa, lokalny szczyt i zawrócenie z powrotem niżej po prostu się powtarza. No i odpowiednie poziomy muszą zostać naruszone, jeżeli mamy mówić o jakichkolwiek większych wzrostach. Także Solana dołącza do naszego tutaj poczetu wszystkich kryptowalut, które z rana niespecjalnie, przynajmniej w tym tygodniu z rana, w poniedziałek, kwapią się do wzrostów. No i ostatni na dzisiaj, myślę, Chainlink, przepraszam, <laughs> Chainlink, Chiliz. A Chiliz również tutaj nie wykazuje się specjalnie żadnym <laughs> hartem ducha. Ostatnie wzrosty, zobaczcie, od tego poziomu tutaj, tu jest, o może go zaznaczę nawet, te ostatnie wzrosty, o których będziemy sobie teraz mówić, czyli mniej więcej 9 groszy do tutaj podejścia pod 0,135, 13, 13,5 grosza, no praktycznie całe zostały już zniesione. Bardzo słabe odbicie i zaraz znowu presja strony podażowej. No i zobaczymy, czy tutaj te zejście z 10 października aż do poziomu 0,064 nie było w pewnym sensie prorocze. Być może nawet nie tylko na rynku Chiliz, ale także na pozostałych rynkach, chociaż na Bitcoinie już mamy ten poziom dawno naruszony. No bo on się wydarzył na wszystkich tych rynkach kryptowalut. W mniejszym bądź większym stopniu. Na Bitcoinie już jest dawno naruszony. Czyżby tutaj jest jeszcze możliwość taka oczywiście, że będziemy mieli po prostu grę konsolidacji, czyli znowu wpadniemy w coś takiego, tak? Taki ruch konsolidacyjny i tak będziemy do końca roku tutaj między tymi dwoma poziomami się znajdowali. Chyba że ta presja ze strony niedźwiedzi się powiększy, no i spowoduje ona po prostu zejście tutaj znacznie niżej. Pytanie, czy ten poziom tutaj no, będzie jeszcze w jakikolwiek sposób znaczący dla użytkowników Chiliz, czy będą go bronić, czy też nie będą. No to zobaczymy wtedy, kiedy ewentualnie tutaj cena oczywiście się będzie znajdować. Jeżeli dorzucę RSI, to pewnie zobaczycie sami, że będzie to dosyć słabe RSI. Tak. Taki ruch wzrostowy wystarczył na to, żeby dojść do poziomu 50 punktów na RSI, czy do poziomu neutralnego i zawracamy na południe. Ostatnio również był ruch bardzo ładny wzrostowy. Była szansa na wzrosty, doszliśmy do 56 punktów i z powrotem zawrotka w kierunku 36. Więc też Nie jest to specjalnie <clears throat> rynek preferujący w chwili obecnej po prostu stronę popytową. Raczej jest to rynek, zresztą to widać, jak sobie oddalimy, jest to rynek po prostu dzień po dniu, tydzień po tygodniu, kontynuujący długoterminowy trend spadkowy. No i wydawałoby się, że być może ta szpula spadkowa, ten pin bar będzie przyczynkiem do możliwego gdzieś odwrócenia się tego, albo przynajmniej rozpoczęcia odwrócenia trendu spadkowego, tak? Jakaś małe wyjście do góry większe, no ale nawet jeżeli nawet to by było możliwe, to dopiero po naruszeniu 17 groszy, tak? Dopóki jesteśmy poniżej tego ostatniego szczytu przed spadkiem, to nie ma co nawet na ten temat rozmawiać, no bo jak sami widzicie, jesteśmy znacznie bliżej dołków tej ogromnej świeczki niż szczytów z tej świeczki. Także sytuacja nadal obecna, rynkowa, techniczna faworyzuje stronę podażową. To myślę, że tyle ode mnie na dzisiaj, jeżeli chodzi o tygodniowy przegląd kryptowalut. Jak widzicie, mamy tutaj mnogość rynków. Zaktualizowaliśmy, omówiliśmy sobie scenariusze na tych rynkach najbardziej płynnych, największych, cieszących się największym zainteresowaniem użytkowników giełdy zondacrypto. Mam nadzieję, że będziemy również razem za tydzień już na 361, tak, 361 tygodniowym przeglądzie kryptowalut. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.